W trakcie sezonu rozgrywanych jest około siedemdziesięciu imprez W T A i A T P. Są wśród nich turnieje ważne, ale także i te mniej istotne. Są takie, na które zjeżdża się cała światowa czołówka, ale i takie z dość ubogą listą startową. Ale jest też i taki typ turniejów, w których mimo że wszystko z pozoru gra, czegoś im brakuje. Chyba każdy z nas ma tak, że kilku z nich nie lubi. Tak po prostu, bo czegoś nam w nich brakuje, bo nie czujemy w ich trakcie atmosfery tenisowego święta, albo choćby nie podoba nam się infrastruktura, na których ta impreza jest rozgrywana. No i ja mam tak z turniejem w Miami, o czym Wam dzisiaj opowiem. Turniej rangi A T P Masters tysiąc oraz W T A tysiąc w Miami to druga część tak zwanego Sunshine Double, czyli marcowych imprez w Stanach Zjednoczonych. Turniej ten ma już niemałą tradycję. Pierwsza edycja została rozegrana czterdzieści lat temu. I to jest rzecz, na którą często zwracam uwagę, no bo ja nie lubię turniejów, które tyle co powstały, które właśnie nie mogą poszczycić się tradycją, nie mogą poszczycić się tym, że wygrywali tam najwięksi w tenisie. Akurat jeżeli chodzi o ten argument, to Miami się absolutnie broni, no bo jeżeli zobaczymy na listę zwycięzców, znajdziemy tam nazwiska, które zawładnęły tenisem przez długie lata. Co więc nie tak jest moim zdaniem z Miami? No bo teoretycznie, tak jak powiedziałem nawet we wstępie, wszystko gra. Mamy turnieje najwyższej rangi, wyższe są tylko wielkie szlemy, na które przyjeżdża cała światowa czołówka. W tym sezonie zabrakło chyba tylko Jannika Sinnera u panów, który z wiadomych powodów wciąż pauzuje i nie może grać. Jest to turniej z tradycją. Wszystko tak naprawdę spełnia warunki fajnego tenisowego święta, a jednak coś mi tu nie gra. Bez wątpienia najważniejszą datą, jeżeli mówimy o historii turnieju w Miami, jest dwa tysiące osiemnasty rok, bo to wtedy nastąpiła przeprowadzka turnieju z Crandon Park na obiekty Hard Rock Stadium. I uważam, że to było wydarzenie, które popsuło atmosferę imprezy w Miami. Crandon Park był bowiem na obrzeżach miasta, no a tutaj mamy do czynienia z obiektami w samym centrum, z obiektami niezwykle popularnymi, no bo to na tym stadionie mecze rozgrywają Miami Dolphins, no bo to tymi ulicami przejeżdża wyścig Formuły jeden. Także ta decyzja, tak jak już mówiłem, broni się ze względów marketingowych, no ale nie ze względów sportowych, bo ja należę do tych, którzy nie lubią, gdy ważna impreza tenisowa odbywa się w miejscu pozbawionym tenisowej duszy. Inaczej mówiąc, nie lubię, gdy turnieje tenisowe nie są rozgrywane na obiektach tenisowych, a Hard Rock Stadium nie jest obiektem tenisowym i każdy kort postawiony obok Hard Rock Stadium na czas turnieju w Miami nie jest obiektem tenisowym. Oczywiście wyjątkiem są tutaj turnieje halowe, to tak, żeby mi nikt nie zarzucił hipokryzji, no bo w tym przypadku logiczne jest, że obiekty są tymczasowe i powstają w halach widowiskowych. No ale wracając do Miami, Corendon Park to był faktycznie obiekt stricte tenisowy. Tak jak obiekty w Indian Wells, tak jak obiekty w Cincinnati, tak jak obiekty w Toronto. To był obiekt, na którym przez cały rok tętniło tenisowe życie. I może nawet udałoby mi się zapomnieć o tej przeprowadzce, o tym, że to są zupełnie inne obiekty, ale nie pozwala na to warstwa wizualna turnieju. Spójrzcie tylko na te fotografie przedstawiające kort centralny w Miami. No przecież to wygląda co najmniej śmiesznie. Mamy tam tymczasowe trybuny wbudowane w stadion piłkarski i tylko jedna z czterech części tych trybun jest tam zbudowana na stałe i służy jako część widowni Hard Rock Stadium. Taki obiekt, nawet wypełniony w całości, jak podczas meczu Learnera Tiena z João Fonseką, wciąż sprawia atmosfery pustki. I gdy tylko używany jest ten Spider-Cam, gdy tylko mamy szersze ujęcia, bije z tego kortu pustka. A tego po prostu nie lubię i myślę, że większość z nas tego nie lubi. Ale to nie jedyny zarzut, który mam do turnieju w Miami, bo odnoszę wrażenie, że te przenosiny z Corendon Park na Hard Rock Stadium sprawiły, że atmosfera na tym turnieju zrobiła się taka bardziej dla V I P-ów. Nie ma się co oszukiwać. Dla mnie tenisa nie tworzą gwiazdy show biznesu, które sobie przyjdą na trybuny, ogrzeją się w blasku fleszy, porozmawiają, a przy okazji zobaczą, jak tam dwóch mężczyzn czy dwie kobiety przebijają piłkę nad siatkę. Tylko tenis tworzą kibice, którzy specjalnie przychodzą na mecz, śledzą, którzy żywiołowo reagują na każdą akcję. I ta proporcja na obiektach Hard Rock Stadium moim zdaniem jest troszkę niezdrowo zachwiana, no bo już samo wybranie się na Masters do Miami, abstrahując od tego, czy jesteśmy z Europy, z Azji, ale nawet dla zwykłych Amerykanów podejrzewam, to jest ogromny koszt. Takie przebywanie przez kilka dni w centrum miasta, w centrum takiego miasta jak Miami, jednego z największych miast Stanów Zjednoczonych, no tanie nie jest. Poza tym zawsze śmieszą mnie te super wygodne fotele, które widzimy na trybunach. No cała jedna trybuna na korcie głównym praktycznie z takich się składa i to jest obrazek, którego no nie widzimy podczas innych tenisowych turniejów, nawet podczas tych najważniejszych imprez Masters tysiąc w Rzymie, w Madrycie, w Monte Carlo, które też jest luksusowe, ale nie, nie aż do takiego stopnia jak Miami. Tutaj, tak jak mówię, to wrażenie trochę się zaciera i człowiek nie do końca wie, czy ogląda mecz tenisowy, czy wydarzenie dla ludzi show biznesu. Chciałbym wspomnieć także jeszcze o jednym. To nostalgia, szczególnie dla fanów sportu, już nie samego tenisa, ale byle jakiej dyscypliny, to jest rzecz, która często burzy obraz rzeczywistości. No bo tak jak już wspomniałem, do dwa tysiące osiemnastego roku turniej był rozgrywany na Corendon Park. I to właśnie ten obiekt pamięta najlepsze mecze w historii tego turnieju. No mi Pierwsze na myśl, co przychodzi, gdy myślę sobie Miami, to mecz Rogera Federera z Nickiem Kyrgiosem, który został rozegrany w dwa tysiące siedemnastym roku. Bo to właśnie w tej erze turnieju w Miami wygrywała Wielka Trójka. Wygrywał ten turniej Roger Federer, wygrywał Novak Djokovic, wygrywał Rafael Nadal, no wygrywał Andy Murray, wygrywało mnóstwo innych bardzo zasłużonych tenisistów. I te najlepsze tenisowe lata, gdy mogliśmy podziwiać tych herosów współczesnego wówczas tenisa, to właśnie był czas, gdy turniej w Miami był rozgrywany na starej lokalizacji i to sprawia, że często wspomnieniami wracamy do tych dawnych obiektów. No, zasypywani obecnie jesteśmy przeróżnymi TikTokami, rolkami, e, shortsami, zwał to jak zwał, w których właśnie przypominane są, a tutaj taki mecz rozegrali, tu taka fajna wymiana. No i te wymiany, jeżeli chodzi o turniej w Miami, często właśnie są jeszcze na tym starym korcie, a to jest bardzo łatwo rozpoznać, no bo te korty miały inny kolor. Także jakbym miał mało problemów z tym turniejem w Miami, to ta nostalgia jeszcze mi nie ułatwia zadania takiego zakochania się w tym turnieju, bo to nie jest tak, że ja go nienawidzę, po prostu dla mnie nie jest niczym nadzwyczajnym, a bardzo chciałbym, aby był czymś nadzwyczajnym w przyszłości. Mam świadomość, że bardzo się rozgadałem, bo to miał być krótki odcinek, najkrótszy odcinek, jaki w historii ukazał się na tym kanale, no ale jak zwykle nie wyszło. Dlatego jeszcze chciałbym wspomnieć o jednej rzeczy. W dyskusji o turnieju w Miami nie należy zapominać o tym, że to jest drugi turniej Sunshine Double, turniej po Indian Wells, a w moim przypadku turniej w Indian Wells jest czymś bardzo ważnym, bo ja te rozgrywki kocham. Kocham imprezę w Kalifornii. I dlatego ten przeskok z zachodu Stanów Zjednoczonych na wschód dla mnie jest trudny, a powinien być łatwy, no bo akurat godziny rozgrywania spotkań są nie do porównania i są o wiele lepsze w Miami niż w Indian Wells. To bezapelacyjnie działa na plus turnieju na Florydzie. I ten cały swing w Ameryce Północnej, a on nie trwa w miesiąc, bo jeszcze przed turniejami w Indian Wells są turnieje w Buenos Aires, w Rio de Janeiro, w Acapulco, sprawia, że trochę podczas tej imprezy w Miami już brakuje tego takiego kibicowskiego paliwa do śledzenia wydarzeń w środku nocy. To się po prostu przejada. Ale też chciałbym wspomnieć jeszcze o jednym, to, że ten turniej jest po Indian Wells trochę w poprzednich latach oddziaływało na frekwencję, no bo w tym roku Novak Djokovic powrócił do Miami po bardzo długiej przerwie. On, jeżeli już zdecydował się na turnieje w Ameryce w marcu, to w poprzednich latach występował tylko w Indian Wells. I z pewnością, gdyby tak porównać obsadę turniejów w Indian Wells i w Miami w ostatnich latach, byłaby to różnica, różnica działająca właśnie na korzyść Indian Wells.
Bezsprzecznie turniej w Miami wywołują u mnie także świetne wspomnienia, no bo to tam triumfował Hubert Hurkacz, jeden z jego dwóch turniejów A T P Masters tysiąc, które wygrał, no bo tam triumfowała w dwa tysiące dwudziestym drugim Iga Świątek, więc to nie jest tak, że w mojej głowie to Miami jest tylko złe i też nie chcę, abyście w ten sposób odebrali ten odcinek. Po prostu chciałem się z wami podzielić paroma spostrzeżeniami na temat tego turnieju, spostrzeżeniami, które czynią tę imprezę trochę mniejszą rangą w mojej osobistej klasyfikacji, no a teoretycznie ranga tych imprez jest ta sama. Na koniec zachęcam Was, abyście podzielili się w komentarzach swoją opinią na temat turnieju w Miami i jeżeli wśród Was oglądających jest ktoś, kto te rozgrywki kocha, to bardzo proszę, aby spróbował mnie przekonać, abym także pokochał turniej w Miami.